Hej, jak się masz, Boży człowieku, piękny, wspaniały? Chcę ci przypomnieć, że jest Bóg w niebie, który cię kocha nad życie, który oddał wszystko, żebyś był z Nim przez całą wieczność. I to jest wielki powód do radości. To jest dobry powód, żeby sobie przypomnieć, po co żyjemy, dla kogo żyjemy, jaka jest nasza przyszłość, jaka jest wieczność przed nami. Wspaniałe perspektywy. Rozmawiamy o radości. Radość się potęguje też, kiedy się nią cieszymy, <laughs> kiedy się rozkoszujemy naszym Bogiem i dlatego zachęcam Cię dzisiaj, żebyś otworzył ze mną razem Biblię na Ewangelii Łukasza, piętnasty rozdział i przeczytamy sobie siódmy werset. Mówię wam, że podobnie jest w niebie, większa będzie radość z jednego pokutującego grzesznika niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują pokuty. Tak w niebie jest większa świadomość tego, co jest ważne, <laughs> a co nie jest ważne. My czasami tutaj na ziemi mamy takie dziwne upodobania, cieszą nas takie głupotki albo rzeczy, które są chwilowe, mało ważne. Tymczasem w niebie jest właściwa perspektywa. Tam wiedzą, z czego się cieszyć. Tam cieszą się z tego, który przyjmuje Ewangelię, który zaczyna wierzyć w Chrystusa. To jest werset, który jest na zakończenie historii o, o zagubionej owcy, gdzie było dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, które zostały zostawione przez pasterza, ponieważ tylko jedna, ponieważ jedna zginęła i trzeba było ją ratować. I ten pasterz zostawia wszystko po to, żeby ratować tą jedną. I to jest piękny obraz tego, co robi Bóg, kiedy zostawił całe niebo i zszedł tutaj na ziemię, żeby znaleźć ciebie. <laughs> I mnie oczywiście też. Ale jakby gdyby zginął tylko jeden człowiek, gdyby zginął, gdybyś zginął tylko ty, to Chrystus przyszedłby, żeby ciebie uratować. I to jest, o tym mówi ta przypowieść. Cała ta przypowieść mówi o tym, jakie Bóg ma nastawienie, że Bóg nie patrzy, a tam tylko jedna owca, przecież mam dziewięćdziesiąt dziewięć. Bóg tak nie patrzy. Dla Boga każda jednostka jest ważna, każdy człowiek jest ważny, każde dziecko jest ważne. To jest oczywiste, kiedy myślimy o rodzicach, to nie jest tak, a mam sześcioro dzieci, siódmo zachorowało i umarło, no to trudno. Nie, przeżywasz to dziecko po prostu, bo to jest twoje dziecko. To nieważne, ile masz dzieci, nawet jakbyś miał dwudziestkę albo trzydziestkę, będziesz tak samo to przeżywał. I to jest niepojęte, że Bóg, mając teraz osiem miliardów ponad yy, stworzeń, yy, ludzi, których kocha i za których umarł, których chce mieć u siebie, których było jeszcze więcej, no bo jeżeli liczymy te wszystkich, wszystkich ludzi, którzy żyli kiedykolwiek. I On wszystkich ich tak samo kocha i zrobiłby dla nich to samo, czyli poszedł na krzyż i oddał swoje życie. To to jest niepojęte, to jest niepojęte.
I ta radość, która jest w niebie z powodu jednej osoby, jest tak wielka, jest tak wielka. To jest taka troszeczkę inna koncepcja radości, o której tutaj mówimy. Zazwyczaj mów-, mówiliśmy w tym miesiącu o radości, która jest no, w naszym sercu, tak? Jak mieć radość, jak my możemy mieć radość. Mówiliśmy też o tym, że, że Bóg się cieszy, że Bóg jest tak radosną istotą. A tu jest mowa o tym niebie, jaka tam jest atmosfera, co tam się dzieje, jaka tam jest celebracja i świętowanie, kiedy, kiedy to niebo patrzy i widzi, wow, tak jak moja córka niedawno się nawróciła, miała, przyjęła chrzest, odmieniła swoje życie, zaczęła czytać Biblię, zaczęła chodzić do kościoła. I po prostu ile mieliśmy radości w rodzinie, ale ile musiało być radości w niebie, kiedy oni mieli jeszcze większą tam świadomość tego, co, co się dokonało. My tak po części nadal, jak w zwierciadle. Nie rozumiemy do końca tych wszystkich koncepcji. Nawet nasza radość jest taka po części. A wierzę, że w niebie jest głęboka radość. Jest radość związana z głębszym zrozumieniem, z, z większą wrażliwością, gdzie miłość jest większa i świadomość jest większa. Wtedy też radość jest większa. Tak więc myślę, że ten werset też wskazuje no nie tylko na to, co się dzieje w niebie, ale jak my możemy uczyć się, żeby mieć radość z tych, którzy się nawracają, żeby dążyć do tej radości, żeby mieć udział w tej radości, również głosząc Ewangelię, słysząc świadectwa, kiedy ktoś się nawraca, kiedy ktoś zmienia swoje życie, żeby czytać książki o tym, żeby być w takim środowisku, gdzie ludzie się nawracają, samemu głosić Ewangelię, żeby widzieć więcej, żeby mieć więcej radości, tako, takiej radości, która jest w niebie. Wierzę, że to jest takie wyzwanie, taki jeden krótki werset mówi o tak wielu sprawach, tak wielu aspektach. Radości tej, która jest w niebie, radości, która może być w nas, kiedy my mamy, upodabniamy się, żyjąc z Chrystusem, upodabniamy się cały czas do tej kultury nieba, kultury Bożego Królestwa, gdzie są pewne priorytety, gdzie ważniejszy jest człowiek niż, nie wiem, niż organizacja, niż jakaś koncepcja, niż jakiś przedmiot, niż jakieś zdarzenie. Człowiek jest najważniejszy. Człowiek jest w centrum, w centrum zainteresowania nieba. Oczywiście Bóg jest w centrum, ale, ale w centrum zainteresowania nieba i Boga jest człowiek. I to jest po prostu wspaniałe. Boże, ja pragnę mieć więcej radości jeszcze, widząc, jak Ty działasz, przyprowadzając grzeszników do opamiętania. I kiedy widzę zbawienie człowieka, kiedy widzę zbawienie kogoś w mojej rodzinie, to jest największa radość, jaka może być. Pragnę dążyć do tego, modlić się o to, wyczekiwać tego, dostrzegać zmiany najmniejsze, które Ty dokonujesz, um, i świętować razem z, niebie, z niebem. Używaj mnie jeszcze mocniej do tego, żebym mogła głosić Twoje słowo z odwagą, bym e, też miała pomysły, jak to robić, gdzie to robić. Daj mi autorytet, by przemawiać w Twoim imieniu i poruszać serca ludzi, tak by nawracali się do Ciebie, by wyznawali um, swoje grzechy, odwracali się od swojego stylu życia i wybierali Ciebie. Modlę się o to, żebyś używał mnie i żeby moja radość była wielka, widząc te zmiany, widząc tych ludzi, którzy przychodzą do, przychodzą do Ciebie. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. I też cieszę się z Ciebie, kochany człowieku, <laughs> Boży człowieku. Fajnie, że jesteś. Jak zawsze zachęcam do komentowania i przypominam, że dzisiaj o godzinie siedemnastej wychodzi mój podcast Tłusta Owca. Nie zapominaj o tych czwartkach, bo wiem, że rano yy, byłeś przyzwyczajony być może, że zawsze tylko o piątej rano wychodzi filmik, ale w czwartki dodatkowo wychodzi Tłusta Owca, a jest to wydarzenie wyjątkowe. Wyjątkowi goście, wyjątkowe kazania, świadectwa, tak więc zapraszam.